Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Rysunki przedstawiają fragmenty siatek pewnych graniastosłupów prostych. Nazwij te graniastosłupy, które z nich są prawidłowe. Ok, zacznijmy od takiej informacji, że tam, gdzie mamy, może na czarno, prostokąty i kwadraty, to mamy wtedy do czynienia ze ścianami bocznymi. Czyli tu jest ściana boczna, tu jest ściana boczna. W tym przypadku tu będzie ściana boczna. Dlaczego tak? No bo to nie może być ścianą boczną, bo wtedy tutaj musielibyśmy mieć sześć kątów, sześciokąt, żeby nam się to pokrywało. Tutaj to będzie ścianą boczną, a tutaj to, bo te figury do ścian bocznych nam się wykluczają, skoro są proste, a nie pochyłe. To tutaj mamy podstawę. Na podstawie, na podstawie podstawy mówimy o nazwie. Tutaj jest trójkąt równoboczny, który ma wszystkie boki takie same i kąty też. Więc to jest graniastosłup prawidłowy trójkątny. W B tu mamy podstawę, w której, tak samo jak w A, wszystkie boki mają tą samą długość i kąty są sobie równe. Czyli to jest graniastosłup znów prawidłowy, tym razem pięciokątny. W C tutaj mamy podstawę, graniastosłup prawidłowy, sześciokątny. Teraz dla pewności, żebym ja też miała czyste sumienie, że każdy to zrozumiał. Dlaczego to są podstawy? Bo graniastosłupy w ścianach bocznych mają albo prostokąt, albo kwadrat, jeżeli są proste, niepochyłe. To dlatego w podpunkcie D tu musi być ściana boczna, bo jak jest prosty, to musi być kwadrat albo prostokąt, bo w innym przypadku byłby pochyły. Czyli tutaj sobie patrzymy. To jest romb. Romb ma wszystkie boki takie same, ok, ale nie jest on graniastosłupem prawidłowym, tylko prostym, ponieważ romb w sobie ma różne kąty.
Tak samo tutaj. To będzie nasza podstawa, bo nie można mieć trapezów prostokątnych w ścianach bocznych. Czyli znów tu jest graniastosłup, też będzie prosty, czworokątny. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.